Zapraszam moich panów. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Hej. Zapraszam. No cześć. <laughs> No cześć. No cześć. Dudek. Mm? Dzień dobry. Dzień dobry. O, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Co pan chce zrobić? Co pan chce zrobić? Panie Kajtusiu. Duduś, chodź. Chodź, kochanie. O nie! Dudek! Dobry pies. Chodź, Duduś. No chodź, kochany, chodź. Chodź, Dudusiu, chodź. No chodź, kochanie. Chodź. Nie ty, mała Zozo. Nie ty. Chodź. Chodź, kochanieńki. Dudek.